Hejka, ja jestem Mary i dziś zapraszam Was na vlog. W tym tygodniu powinny być już dwa filmy, we wtorek i w czwartek, no ale dziś pokażę się dopiero ten, dlatego że no nie poszło wszystko tak prosto, jak myślałam, jeżeli chodzi o moją pracę, o moje pisanie. No i dopiero skończyłam to wszystko, co trzeba było wczoraj, więc stwierdziłam, że no niestety no muszę wybrać jednak naukę na razie. Po prostu wiedziałam, że ta sprawa wymaga zakończenia, no i nie mogę niestety odrywać się od tego i muszę skończyć i dopiero będę mogła wrócić tutaj do nagrywania. Są niektóre rzeczy, które po prostu trzeba załatwić przed innymi. Mam nadzieję, że zrozumiecie. Więc stwierdziłam, że dziś dodam takiego vloga, że dziś nagram takiego vloga i Wam właśnie jutro, czyli w sobotę wrzucę. Wczoraj myślałam, że coś jeszcze uda mi się nagrać, ale nie dałam rady, musiałam odpocząć, bo już oczy mi wysiadały po prostu od czytania, pisania i po prostu siedzenia cały czas przed laptopem. A też nie chciałam na przykład spać po 2-3 godziny, no bo wiedziałabym, że to by się skończyło atakiem migreny, więc no gdzieś tam musiałam to jakoś tak ostatecznie porozkładać, jakoś to wybrać. Więc tak jest, teraz już będą filmy, mam nadzieję, że na bieżąco. Teraz nagrywam znowu na zapas, żeby już mieć te odcinki, żeby zmontować. Od razu dzisiaj będę montowała, bo jeszcze jeden film mam też do zmontowania, drugi w połowie, bo okazało się, że usunęłam jeden plik z testem podkładu z Miss Sporty i no czasami tak się zdarza, że po prostu usunę plik. Rzadko, bo rzadko, ale się zdarza. I tak, nie mogę go znaleźć. Zaraz Wam powiem też, dlaczego nie mogę go znaleźć. Więc to jest cel na dziś, znaleźć ten podkład. Chciałam Ci jeszcze też troszeczkę ponagrywać, ale to, co tutaj się dzieje przede mną na biurku, to jest jakaś masakra. I to jest nasz cel na dziś, czyli odgruzować moje biurko. Bo przez ostatnie 2 tygodnie, te intensywne, przychodziłam tutaj, nagrywałam, malowałam się i wszystko zostawiałam na biurku. W związku z czym nie jestem w stanie nic więcej położyć na tym biurku. Nawet nie jestem w stanie rąk tutaj praktycznie położyć. Ja Wam pokażę, jak to wygląda, bo mam wrażenie, że osoby, które zajmują się właśnie makijażem w internecie, to znaczy testują te kosmetyki, zawsze mają wszystko tak poukładane super. Ja nie wiem, może tak rzeczywiście mają. U mnie czasami tak to nie wygląda. No i teraz właśnie jest ten moment, kiedy to tak nie wygląda. Od pewnego czasu staram się zawsze po całym dniu makijażowym, kiedy nagrywam kilka testów czy kilka TikToków, no to staram się to wszystko poodkładać na swoje miejsce. No a teraz tego nie robiłam. No i teraz Wam pokażę, jak to wygląda. Tragicznie. Więc będzie taki sprzątankowy vlog. I przy okazji pokażę Wam też z tych kosmetyków, które tutaj leżą, które były nowe, które używałam w tym czasie, bo już więcej nic nie chciałam wyciągać, które mi się sprawdzają. Więc będzie też takie podsumowanie, powiedzmy, testów ostatnich, które się pojawiały na kanale. No i pokażę Wam po prostu. No to jest tragedia, jak to wygląda, ale Wam pokażę. Więc wspólnie to jakoś posprzątamy i potem mam nadzieję też, że uda mi się nagrać kolejny jeszcze film ze sprzątaniem właśnie toaletki, która jest tutaj, w sensie Alexa.
Pewnie tam wyjdą ze dwa filmy z tego, dlatego że mam potrzebę pozbyć się troszeczkę kosmetyków, to znaczy przekazać je dalej, żeby ktoś sobie tam poużywał, no bo trochę tego jest za dużo, a niektóre rzeczy wiem, że nie będę Wam mogła już więcej polecać. Nie dlatego, że uważam, że one są teraz słabe, tylko dlatego, że część z nich nie jest już dostępna. Bo na przykład część kosmetyków jest limitowana i w tym momencie już są niedostępne. Dlatego też postanowiłam, że tych kosmetyków postaram się troszeczkę pozbyć, żeby było więcej tutaj miejsca, bo naprawdę to, co tutaj się dzieje w tym pokoju, to jest jakaś tragedia. Ja jestem bardzo zadowolona z tego, że mam tyle możliwości przetestowania kosmetyków. Ja sama też kupuję dużo tych kosmetyków, żeby testować, no bo coś muszę publikować, prawda? Więc tych paczek tutaj jest strasznie dużo, także trzeba to w końcu ogarnąć i to jest teraz ten czas, więc koniec już tego gadania, bo się nagadałam. Idziemy sprzątać. I teraz uwaga, pokazuję Wam to biurko, ale przygotujcie się, bo to jest widok, no to jest normalnie wysypisko kosmetyków. No jak widzicie, już tutaj na tym biurku nie ma totalnie miejsca, żeby się jakkolwiek poruszyć, także sprzątanko, o! Znalazłam podkład, którego szukałam. Wystarczyło stanąć, no dobra. Sortuję to kategoriami i lecimy, nie ma co tutaj się za bardzo użalać nad tym. I już prawie wszystko udało mi się posegregować z tego biurka, zaraz je przetrę. Ale tak, była tutaj też taka gąbeczka, która już jest stara, brzydka, więc ląduje od razu w koszu. I mam tutaj jeszcze taką ładną, proszę bardzo, kosmetyczkę. I tutaj były głównie rzeczy właśnie, które chciałam zużyć albo używałam na bieżąco. I teraz przejrzymy, co tutaj jest. Część myślę, że tych kosmetyków oddam, bo mi się na przykład już nie sprawdzają, albo trafiam do denka. I na pewno do denka trafi ten tusz, mogliście go zobaczyć w filmie Denkujemy. Już jest długo otwarty, a nie chce się w ogóle skończyć. No więc już jego czas, boję się już dłużej używać. Ten podkład z Ingrid. Ogólnie nie jest najgorszy, ale ciemnieje, jak się okazuje, to już coraz bardziej właśnie ciemnieje. Jedna z Was mi chyba właśnie pisała, że on z czasem coraz bardziej ciemnieje na skórze i rzeczywiście tak jest. Więc jeżeli gdzieś tam go zobaczycie, to już go nie polecam. Na początku mi się fajnie sprawdzał, nie był jakiś super kryjący, ale ładnie wyglądał. Też właśnie w wysokich temperaturach. No ale teraz rzeczywiście im dłużej go mam otwartego, tym coraz bardziej ciemnieje mi na skórze, więc nie wiem, o co tutaj chodzi, także on leci dalej do kogoś, kto może ma troszeczkę ciemniejszą cerę niż ja. Ten podkład kiedyś mi się mega dobrze sprawdzał i miałam Wam dać update, bo też go używałam w jakimś tam właśnie filmie z serii Makijaż Miesiąca i rzeczywiście gdzieś tam teraz mi się waży. Wydaje mi się, że on po prostu gdzieś tam już się trochę utlenił może. No ale nie, no datę jeszcze ma dobrą. Aż tak dawno... No właśnie, kurczę, nie pamiętam, wiecie, kiedy ja go otworzyłam. Może rzeczywiście już jest po terminie od otwarcia, ale nie widzę, ile tutaj jest miesięcy na zużycie.
Bo jak 24 to raczej nie było to aż tak dawno temu. Tutaj ta data, termin przydatności jest ok, więc jego też sobie oddam. Niech leci sobie dalej. To znowu jest produkt, który lubię i do którego pewnie niedługo wrócę, czyli Unbelievable od L'Oreala. To jest korektor, który rzeczywiście teraz używam i ja ogólnie go lubię. Chociaż ten odcień na jaśniejszy wcale nie jest taki super gdzieś tam jasny. Im więcej korektorów testuję, tym bardziej widzę więcej minusów tego produktu, więc już w tym momencie powiem Wam, że są lepsze produkty w podobnej cenie, także jego po prostu jak najszybciej teraz używam i rzeczywiście go używam, tylko pod oko, bo jak doczyszczam brwi, to robi się strasznie żółty, więc no nie, już jednak już się nie lubimy. Więc to się zmieniło. Tutaj ten korektor też teraz używam, już tu prawie nic nie zostało, bo gdzieś tam, no, tu jak widzicie, praktycznie nic się nie nabiera, więc w sumie nie wiem, czy nie pójdzie on już do denka, chociaż jeszcze mogłabym zdjąć tutaj tę nakładkę, ten stoper, bo zazwyczaj w środku okazuje się, że jeszcze trochę tego produktu jest, a no trochę mi szkoda wyrzucać kosmetyki, których gdzieś tam jeszcze troszeczkę zostało. Tu mamy też resztkę tego korektora Maybelline, więc to zostaje tutaj na wierzchu, bo będę sobie, oj, przepraszam Was, <laughs> bo będę sobie zużywać właśnie ten produkt. Tutaj ten korektor, no też już Wam go nie polecam. Od jakiegoś czasu ta formuła się zmieniła, on strasznie ma ciemne te kolory, one ciemnieją, no chyba że dobierzecie sobie odcień albo go lubicie po prostu, no to okej. Aczkolwiek ja już w tym momencie nie mogę go polecić, nie spełnia moich kryteriów, także no nie. Teraz tak, tutaj mamy ten puder z Bell, z tej serii właśnie azteckiej. Ja już go tutaj sporo zużyłam, więc myślę, że też go niedługo zużyję, albo właśnie przekażę dalej. Tutaj mamy, co tu jeszcze? Tutaj też jest ten olejek wegański, więc on idzie do denka, bo okazuje się, że on tutaj leży, a nie powinien, bo już go tam nic nie ma. Bo już go tam po prostu nie zostało. Mamy też tutaj bazę, to też sobie zostawimy, bo myślę, że szybko ją teraz zużyję. Ten peeling natomiast nie zdążyłam zużyć, więc już tutaj troszeczkę leży. Kurczę, nie pamiętam, kiedy była ta wegańska seria, ale wydaje mi się, że już z rok na pewno temu, więc już go nie będę używać na usta. Tu mamy taki pyłek, jego musimy odłożyć. Tu mamy też taki rozświetlacz, odłożymy. Potem zobaczę w sprzątaniu już toaletki, czy gdzieś tam się pożegnam z nimi, czy też nie. No tutaj też mój jeden z ulubionych produktów, czyli te cienie od Catrice do brwi. One też gdzieś tam będą zużyte. Mam tutaj też te płynne cienie z Bell ze świątecznej kolekcji. Bardzo lubię te cienie i dobrze mi się sprawdzają. A co to jest? Czekajcie. Aha!
Bo tutaj jest jakaś różnica. Czy one są z różnych kolekcji świątecznych? Może? Bo ten jest inny w opakowaniu i ten jest inny w opakowaniu. W każdym razie, może tak być. Ale bardzo je lubię. Tak samo ten rozświetlacz, nie rozświetlacz, ten cień rozświetlający taki, widzicie, troszeczkę jeszcze jaśniejszy niż te z tej serii niedawnej od Bell, więc one tutaj zostają. W ogóle położę je sobie koło olejków, zaraz Wam pokażę, w którym miejscu. I one sobie tutaj będą stały, bo zawsze jak chcę coś nałożyć szybko na powiekę, to właśnie wybieram coś takiego. Tu mamy też taki błyszczyk, więc on też zostaje w tej kosmetyczce. Mamy też taką pomadkę, ona też jest fajna, taka delikatna, różowa, też była w jednym z filmów. No i tak to wygląda. Także myślę, że te trzy produkty idą dalej, ktoś na pewno zużyje z chęcią je do końca, a te idą do denka, a następnie do kosza. A te wszystkie produkty, tak, te wszystkie produkty były na biurku. Jak widzicie, no trochę tego jest. I pomimo tego, że ten film już nagrywałam chyba trochę dalej niż 2 tygodnie temu, na przykład o Wibo, to też jeszcze potem później nagrywałam TikToki. No i tak to niestety wyglądało, że aż tyle produktów się tutaj znalazło. Tu są produkty od Teamu X. Tych produktów od Maffashion na pewno się nie pozbędę. Tutaj te produkty od Marleny Sojki bardzo, bardzo lubię. Zastanawiam się tylko nad paletką, czy na pewno ją zostawiam. Zobaczymy. Te produkty od Smashboxa jestem w trakcie testów, bardzo mi się fajnie sprawdzają. Te tanie produkty z Lidla super. Bronzera się na pewno pozbędę, no bo no nie potrzebuję. Zastanawiam się jeszcze nad linerem, czy nie przekazać dalej, dlatego że on jest spoko, ale ja nie umiem za bardzo rysować. Nie, znaczy nie umiem, nie lubię rysować takimi linerami w pędzelku, ale on jest ok. Te produkty od Sylwii Przybysz genialne, cudowne. Tu są produkty, które <laughs> miałam nagrać i jeszcze nie nagrałam, czyli te produkty nowe do konturowania mokrego od Ingrid i tutaj właśnie produkty od Lexi. I tu produkty od Lexi, żeby to porównać. Tu są te podkłady, tu są tusze, które też testowałam. Tutaj są mydełka, które też zobaczycie zaraz w filmie. Tutaj są paletki od Eveline, tutaj produkty od Mio. Ten puder mi się fajnie sprawdza teraz, jak na przykład szybko się maluję, żeby nagrać jakiś film i właśnie sobie nakładam ten puder. Bardzo spoko mi się do tego sprawdza, że gdzieś tam jak po domu chodzę, to właśnie fajnie gdzieś tam jak mam makijaż, to mi się go używa. Tutaj są te produkty od Wibo. Tego różu nie polecam, słuchajcie, masakra, możecie zobaczyć na rolkach, na shortsach, też w filmie najnowszym z testem kosmetyków z Rossmanna. Próbowałam go dziś nałożyć też tak po prostu na podkład już przypudrowany i rzeczywiście gdzieś tam ten pigment jest większy, w końcu widać ten produkt, ale roztopił wszystko pod spodem. Więc czasami się to udaje z tymi kremowymi produktami, a tutaj zdecydowanie nie. Konsystencja wazeliny zdecydowanie sprawia, że no, ten produkt jest no niegodny polecenia, na pewno niegodny polecenia. Są jeszcze jakieś produkty z Eveline, które wyciągałam w trakcie. Tu produkty z Maybelline, ten puder i ten podkład jest używany przeze mnie co chwila.
Genialne produkty. Ten próbowałam jeszcze się do niego przekonać, no ale niestety on na pewno pójdzie dalej ode mnie, bo no nie, no u mnie na moich brwiach się to totalnie nie sprawdza. Tu są jakieś rozświetlacze, produkty z Bella jeszcze i tutaj produkty jeszcze z AA, które testowaliśmy. Wszystko jest spoko, oprócz tego pudru dla mnie on ma ciemną bazę, no niestety jestem za jasna, żeby go używać, także na razie go nie polecam i też tego mydełka się pozbędę, przekażę go gdzieś dalej, bo może się komuś właśnie sprawdza. Widziałam też w komentarzu, że jedna dziewczyna się zgłosiła, że ona używa w ogóle to mydełko i super trzyma bez w ogóle dodawania wody, natomiast no u mnie to nie przejdzie, bo nie jestem w stanie w ogóle szczoteczki włożyć w to mydełko, także tak to wygląda. Zaraz to będę próbować włożyć z powrotem do Alexa. Natomiast jeszcze tutaj przejrzę to dokładnie, czy wszystko potrzebuję, co mogę gdzieś tam puścić dalej. Oprócz tego, co już Wam powiedziałam, że puszczam dalej, to natomiast idzie na pewno do nagrania najlepiej jutro, żeby po prostu już móc to schować i myślę, że tak to będzie. Też te produkty z Mio na pewno wszystkie sobie nie zostawię, chociaż chciałam jeszcze TikToki nagrać, więc może to zrobię też jakoś, może dzisiaj jeszcze. Zobaczymy. Słuchajcie, teraz <laughs> to można nagrywać. Jak coś, to to nie jest coś, czego nie mogłam doczyścić na biurku, tylko po prostu jak składałam to biurko, to wydaje mi się, że uderzyłam tutaj w to miejsce śrubokrętem. Czymś na pewno takim, co używałam do składania. Więc no, w końcu jest czyściutko. Tu się jeszcze suszy, bo przecierałam przed chwilą, także super. Jeszcze tutaj na biurku stoi takie pudełeczko. I je też musimy przejrzeć, co tutaj jest. Tak, na pewno ten błyszczyk z Kiko zostawiam, bo właśnie <laughs> położyłam go tutaj dlatego, że leżał tu luzem, bo go ostatnio używam. To jest odcień 02, bardzo fajny. Tu mamy taką pomadkę z Eveline, to jest ta matowa. Tutaj jest też takie coś, taki produkt. Nie wiem, czy ja go używałam. Wygląda, jakbym go użyła. I tu jest bronzer i rozświetlacz. Ale chyba sobie puścimy dalej ten produkt. I tak samo zrobię z tym od Ingrid. Używałam to w teście Ingrid. I to są rozświetlacze, z tego co pamiętam, 3 różne. Ale myślę, że już mam inne produkty, które będę używać. Też ten produkt puszczam dalej, SPF 40, to jest ten krem CC od Hean, ale ja dostałam od nich prezent wtedy, jak robiłam test marki Hean, to po prostu mi te produkty wysłali i wiecie, no jak wam ktoś daje prezent, no to najczęściej nie pytają marki, jakie kolory używacie. I tutaj akurat był odcień 03, czyli medium, więc on jest o wiele dla mnie za ciemny, więc cieszyłam się bardzo, że mogłam przetestować, nie musiałam kupować akurat tych produktów. Jednakże stwierdziłam, że wielu osobom się on sprawdza, więc może ktoś będzie chciał właśnie tutaj przetestować dalej, a używałam go 3-4 razy, natomiast nie chce mi się go rozjaśniać, a nie będę się łudzić, że się opalę aż tak mocno, bo raczej się nie opalam, także myślę, że tutaj puszczę dalej ten produkt. Tu mamy też z Hean taką paletkę i jej raczej nie puszczę dalej, bo ona była fajna, nie mogę jej teraz wyciągnąć. To jest rozświetlacz i bronzery, z tego co pamiętam, więc raczej ona zostaje. Tak samo ten puder, muszę do niego wrócić, bo nie pamiętam, czy mi się super sprawdził, czy nie. Tutaj ten podkład raczej też puszczę dalej, dlatego że nie za bardzo mi się sprawdził. Ale nagram jeszcze jego test do testu podkładów i dopiero wtedy zdecyduję, czy puszczę go dalej, bo to jest najjaśniejszy odcień, jak dobrze mi się wydaje, 005, więc zobaczę wtedy. No nie zużyłam go za dużo, bo był ok, z tego co pamiętam, ale nie na moje potrzeby. To znaczy, że produkt jest spoko, ale ja nie lubię takiego wykończenia. Tak mi się wydaje, że tak to było. Ale jeszcze muszę go przetestować, użyć jeszcze raz i wtedy dopiero podejmę decyzję. O tym produkcie zapomniałam. Jest to żel do laminacji brwi, czyli takie jak mydełko w płynie, więc on zostaje. Tu nie ma co gadać w ogóle. Tu mamy też taki korektor od Ingrid i myślę, że on pójdzie chyba dalej. Chociaż jeszcze nie wiem, zastanowię się, bo on też był chyba całkiem spoko. Tylko że muszę to wszystko, słuchajcie, przemyśleć, bo po prostu tych kosmetyków jest za dużo. I pamiętajcie o tym, że to, że ja tutaj tyle kosmetyków Wam pokazuję, to nie znaczy, że każdy powinien tyle kosmetyków mieć. To jest raczej, no, niezbyt dobry pomysł. Bo powiem Wam szczerze, że ja czuję się już troszeczkę przytłoczona tą ilością, więc nadal chcę testować jak najwięcej tych kosmetyków, ale po prostu muszę po głębszych testach przekazywać te kosmetyki dalej, bo no tego jest po prostu za dużo i nie chcę, żeby się te kosmetyki marnowały, a też chcę cały czas dalej dla Was testować te kosmetyki, no i sama też to lubię, więc myślę, że tak to będzie fajnie ostatecznie zrobić. Tusz do rzęs oczywiście zostaje, ten błyszczyk może jakoś szybko zużyję, zobaczymy. Błyszczyki raczej szybko się zużywają. Tutaj te produkty ze świątecznej kolekcji Bella też muszę szybko zużyć. One nie są zbyt, zbyt duże, więc myślę, że to się uda. Tutaj jest też taki puder od Hean. I nie pamiętam, czy on jakoś super wypadł, ale to jest puder pod oczy, więc zobaczymy. Użyję sobie go jeszcze raz, jak jakoś mnie nie zachwyci super, to gdzieś tam pójdzie dalej i nie będę tutaj, myślę, wtedy kombinować. O, to jest też ten fajny produkt, który zamienia pomadki błyszczące w matowe. Fajne to jest. I tutaj też jest taki cień, tylko troszeczkę ciemniejszy, płynny od Bell. Genialne konturóweczki do ust od Lamel, więc one zostają. Ich nigdy się nie pozbędę. I tu są jeszcze jakieś linery, ale tego używam na bieżąco, więc to zostaje. Kosmetyków zdecydowałam się, że oddaję. I jeszcze do tego dołączyły pudry z Claresy.
Jeszcze taki róż z Claresy, ale zanim jeszcze oddam, to jeszcze nakręcę, słuchajcie, no mam pewien pomysł jeszcze na film z tymi kosmetykami, a one były mało używane, ale właśnie jeszcze dam im ostatnią szansę, żeby mieć taką pewność co do opinii na ich temat, bo nie wszystkie są złe. Nie wszystkie są jakieś, wiecie, no niefajne czy nie do polecenia, tylko po prostu mam o wiele więcej innych, lepszych lub bardziej aktualnych produktów, które w tym momencie gdzieś tam marki wypuszczają, także no muszę robić taką selekcję, bo zaraz jeszcze Wam opowiem. Tak, gadamy z tymi kosmetykami z tyłu, więc no muszę robić tę selekcję. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Ja jestem bardzo wdzięczna za te produkty, też jestem zadowolona, że mogę kupować te produkty, że mogę tworzyć te treści, ale gdzieś tam muszę po prostu te kosmetyki niwelować ich ilość, bo ciągle mi jest szkoda na przykład podzielić się danymi kosmetykami dalej, które użyłam oczywiście, bo te, które nie użyłam, to często po prostu zostawiam do rozdań. I wcześniej miałam coś takiego, że a może tak moja przygoda w internecie się zaraz skończy, więc gdzieś tam zostawiam, zostawiam, chomikuję te kosmetyki. Teraz już wiem, że no raczej tak szybko nie skończę z tworzeniem treści do internetu, więc no te kosmetyki wychodzą nowe i nowe i nowe i nowe w każdym praktycznie tygodniu jest jakaś premiera, więc gdzieś tam no nie dam rady zużyć tego wszystkiego, a chcę to wszystko testować, więc fajnie jest coś poużywać tydzień, dwa, no a potem jeżeli nie zrobi na mnie ogromnego wrażenia, ale będzie dobre, no to dalej będę mogła polecić, będę miała jakąś opinię na temat tego produktu, ale jeżeli nie zrobił na mnie jakiegoś takiego wow, że o, chcę ten produkt zużyć do końca, bo go kocham, uwielbiam, no to będę po prostu dalej przekazywać, no bo tak jak mówię, zaczęło mnie to trochę przytłaczać, natomiast cały czas jestem mega wdzięczna, że no, mogę tworzyć te treści, także taką podjęłam decyzję i tak jak mówię, trochę mi szkoda się pożegnać z tymi kosmetykami, serduszko mnie boli, ale wiem, że no muszę, bo po prostu ta ilość kosmetyków mnie zaraz przytłoczy całkowicie, a jestem jedna. I często jest tak, na przykład teraz jak jest lato, to jest często tak, że maluję się tylko wtedy, jak nagrywam, jak coś testuję. W związku z czym nie zużywam tak szybko kosmetyków, więc mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. I pokazywanie takiej dużej ilości kosmetyków to nie jest właśnie po to, żeby ktokolwiek poczuł się, że mam mało kosmetyków i o kurczę, powinienem mieć więcej. Nie. Jak macie jeden podkład, jeden korektor, jeden puder, czy co wam tam potrzebne do makijażu, to to jest ok i to wam wystarczy. Ja pewnie też bym miała o wiele tych kosmetyków mniej, gdybym nie tworzyła, no ale jest jak jest, lubię to, co robię, jest to moje genialne hobby, które sprawia mi niesamowitą frajdę, niesamowicie się z tego cieszę, że gdzieś tam te marki też mnie doceniają i strasznie, strasznie lubię też te nowości testować, więc po prostu, żeby mieć taką możliwość, żeby, nie wiem, nie mieć trzech pokoi, bo nawet nie mam tyle miejsca, zagraconych kosmetykami, które no niestety tracą ważność, no to stwierdzam, że tak to będzie. Dajcie znać, co wy myślicie, czy dobrze robię, co wy myślicie w ogóle o takiej ilości kosmetyków. Ja wiem, że tego jest po prostu za dużo i w żadnym wypadku Gdzieś tam nie gloryfikuję, nie promuję kupowania, no strasznie dużego kupowania, no ale po prostu, no tak jest, tym się zajmuję, hobbystycznie oczywiście, ale się zajmuję i po prostu tego, no jest dużo i tak będzie. A jak Wam mówię, że kosmetyki ciągle nowe gdzieś tam wychodzą i przychodzą też do mnie i sama też kupuję, no to na przykład przyszły do mnie wczoraj takie dwie przesyłki. Właściwie to jedna wczoraj, jedna przedwczoraj, z marek troszeczkę bardziej powiedzmy premium, dostępnych w Sephorze, w Douglasie nie wiem, pewnie też, nie sprawdzałam jeszcze, ale też wiadomo na Notino i tak dalej, ale właśnie bardziej takie z tej półki powiedzmy cenowej premium. I cieszę się bardzo, że mogę takie kosmetyki też testować. Czasami coś kupię, czasami właśnie też coś dostanę, więc bardzo, bardzo się cieszę. I już Wam pokazuję, mamy tutaj taką przepiękną szkatułeczkę, więc super, będzie można coś tam przechowywać. Te pudełka, one co jakiś czas się rozklejają, więc wymieniam sobie je, ale właśnie przechowuję różne rzeczy też, jak widzieliście, często też segreguję ostatnio kosmetyki do testów właśnie w takich różnych pudełkach. Tutaj mamy Yves Saint Laurent, tutaj mamy Yves Saint Laurent i otwieramy. Jest karteczka, co to za produkt? Proszę bardzo. W środku jest no, takie wypełnienie i jest właśnie ten produkt. I ten produkt wygląda tak. I ja do końca, to jest odcień numer 2. Proszę bardzo. I ja do końca już nie wiem, bo agencja, dostałam to od agencji, pisała, że jest to rozświetlacz. Tu z tyłu jest napisane, że jest to produkt ikona. Produkt ikona, czyli taki flagowy produkt. Z tego co widzę, to jest właśnie bardziej rozświetlacz. Taki korektor rozświetlający może nawet. Napisane jest, że to jest formuła rozświetlająca, więc zobaczymy, przetestujemy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo z tego co widzę, to można to nałożyć właśnie na powieki, na kości policzkowe, ale też pod oko, może właśnie, żeby rozświetlić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jest to formuła w pędzelku, więc zobaczymy. Na pewno to przetestuję tutaj na YouTubie, w teście właśnie takich droższych kosmetyków, a szybciej będzie na pewno na shortsach i na TikToku, na rolce. Zobaczymy. Może też dodam na rolkę, zobaczymy. Także zobaczymy, jak to będzie działało. Touche Eclat. Nie wiem, czy to się tak czyta. Ale dobra, załóżmy. Jestem bardzo zadowolona, jestem bardzo ciekawa tego produktu, czy to właśnie będzie bardziej korektor, czy rozświetlacz, czy korektor rozświetlający. Zobaczymy tę formułę. Też czytałam opinię już, bo chciałam właśnie zobaczyć, co to dokładnie jest, żeby wiedzieć, czy chcę to przetestować, czy nie, bo też wszystkiego nie biorę. No i rzeczywiście mnie zainteresowało, więc mówię, dobra, z chęcią przetestuję, więc jest to prezent. I druga przesyłka jest od Lancome. I w środku mamy Tada, właśnie to. I mamy tu równie przepiękne różowe pudełko. Właśnie fajnie, że te pudełka są z papieru. No i oj, w środku mamy, proszę bardzo, taki napis. Happiness inside. Szczęście w środku. I tu mamy tym razem różowe zawiniątko. I w środku mamy te perfumy, proszę bardzo. I zobaczmy, jak one wyglądają w środku, bo to nie jest klasyczna wersja. Mam miniaturkę tych klasycznych. I proszę bardzo. Tak one wyglądają. Przepięknie. I do tego mamy pomadkę, tada, w odcieniu takim intensywny. I zobaczmy, jak wygląda opakowanie. Bardzo ładne, zobaczcie. Coś takiego. Podobne w sumie do tej miniaturki pomadki, którą znalazłam w kalendarzu adwentowym. Więc fajnie. I czekajcie, jak to się... Okej, tu trzeba nacisnąć. I dopiero ten produkt wychodzi. Uuu, ciekawie. To jest taki ognisty kolor. Także cieszę się bardzo, że marki mnie doceniły i mogę przetestować właśnie kolejny raz produkty od Lancome i Yves Saint Laurent, bo dostałam w tamtym roku, jak dobrze pamiętam, maskarę. A w tym roku od Lancome dostałam właśnie podkład, o którym Wam mówiłam, którego test tutaj też nagrywałam i który bardzo mi się podoba. On będzie w hitach tego roku. Pomimo tego, że dużo produktów już mam i używam, to tego produktu, tego podkładu już zużyłam 1/3. I jest super. Z takich właśnie podkładów hitów w tym roku na razie to jest Lancome i Maybelline Superstay. To są moje cudowne odkrycia. Jak pamiętacie, to w tych pudełkach mam takie pudełka, które służą mi do segregacji kosmetyków do kolejnych filmów. I tutaj mam Catrice, tu mam produkty Essence, tutaj mam gąbeczki i pudry i setting spraye. A tutaj co jest? Tutaj jest... Zaraz zobaczymy, co tutaj jest. Nie mogę tego otworzyć. Tutaj mamy... Aha, te droższe kosmetyki, dobra. I tak, tutaj mam jeszcze taką paczuchę, która już leży tutaj na stercie paczuch, które są do testów jakiś czas. I tak, tu mamy gąbeczkę, więc gąbeczka leci do gąbeczek w zapasie. I mamy tutaj produkty od Catrice, które kupiłam do testów. Tu mamy dwa pudry. Mamy też coś do brwi, takie mydełko, wosk właściwie jest opisane. Mamy też ten podkład, który mi polecaliście. Mamy też kredkę do brwi. Mamy też, co to jest? Eyeliner. Co tu? O, Kiko tutaj jest? Aha, dobra, to Kiko idzie do Kiko. To jest liner, w każdym razie z Kiko. Tutaj mamy korektor i mamy też paletę do konturowania, więc to idzie do Catrice. Też mam taką przesyłkę, która leży, więc muszę to wszystko posegregować, bo inaczej nie zacznę nagrywać. I tu też są produkty, no na przykład tutaj ten produkt już przetestowałam, już możecie sobie zobaczyć test tego produktu, ale to też jest Catrice. I tak, co my tutaj jeszcze mamy? To też sobie posegregujemy od razu i będę wiedziała już, co mam nagrać. I teraz tak.
To jest produkt z Essence, więc idzie do Essence. To jest produkt z Catrice, tu też jest puder. Tu mamy też Catrice. Tu mamy Essence, więc idzie do Essence. Tu mamy tusz do rzęs od Catrice i pomadkę od Essence. I mamy też coś takiego od Essence. I też mamy tu taką paletę cieni od Catrice. I ja sprzątam dalej, już kolejną szufladę mi się udało posprzątać i kolejne kosmetyki gdzieś tam odłożyć. Także trzymajcie za mnie kciuki. Tamten film też niedługo będzie na kanale. Dzięki Wam bardzo, że dziś mi potowarzyszyliście tutaj w sprzątanku. No i widzimy się też już niedługo. Pa!